Siema moi mistrzowie. Dziś taki mały specjal na y, sześćset sześćdziesiąt sześć subskrypcji. Przedstawię Wam y, sześć płyt, które z mojej kolekcji, które co wyróżnia? To, że na każdym z nich znajduje się autograf wykonawcy. Na początek y, płyty dwóch młodych raperów, czyli Mastera, którego zamówiłem bezpośrednio u wykonawcy, i młodego Olafka, którego mm, też u niego bezpośrednio zamówiłem, ale otrzymałem przez znajomych z autografem i z dedykacją. Kolejna płyta to płyta z zagranicy, y, Siemion Rozow, Siemion Rozow, też z dedykacją. To już nie jest rap, ale takie, powiem, muzyka popowa, trochę, no po prostu dobre, fajne śpiewanie. Oczywiście w języku rosyjskim, też z Rosji otrzymałem. Ja wysłałem mu w zamian koszulkę warszawskiej Legii. No i teraz trzech, trzy zespoły, które może znacie. Płyta zespołu N A, którą wygrałem w radiu P I K w konkursie, to znaczy trzeba było wysłać es em es a, potem odpowiedzieć na y, proste pytanie. No i właśnie można było sobie wybrać płytę. Wybrałem pierwszą płytę zespołu N A, też z autografami. Kolejna płyta, którą kupiłem w preorderze, to płyta Glacy ze Sweet Noise, kiedyś Sweet Noise, też mówię z autografami twórców. No i ostatnia płyta, którą mam z autografem, to płyta Komy, którą kupiłem i dostałem autografy na ich toruńskim koncercie w, w klubie Odnowa. Tutaj jak widzicie z autografami w książeczce. Nie pamiętam, który to był rok, ale tak jak mówię, Koma to jest taki zespół, że byłem na ich dziesięciu koncertach, więc po prostu no już teraz chyba przestali koncertować, zresztą jak, jak wszystkie zespoły, ale ogłosili oficjalne zawieszenie czy zamknięcie kariery. Poczekajcie, schowam jeszcze przy was tą płytę, bo ona ma jeszcze ma takie yy, w pudełko. Yy, no i to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.